Cześć, z tej strony ledwo widoczny w mroku <laughs> Rafał z Multiversum, witam Was serdecznie. Dzisiaj zrobimy sobie przegląd preordera pod kątem jednego wydawnictwa, będzie to D C Comics. Zatem zapraszam Was na prezentację wybranych tytułów z tego wydawnictwa z katalogu preorder dwa tysiące dwadzieścia zero osiem. Produkty z tego katalogu możecie zamawiać na stronie sklepu do dwudziestego trzeciego sierpnia z rabatem dziesięć procent. Ceny są tak obłędne na ten moment, nie wiem, jak długo będziemy w stanie takie ceny utrzymać, ale na ten moment są tak błędne, że warto zaraz po obejrzeniu tego filmiku wskoczyć na stronę naszego sklepu i dodać do koszyka tytuły, które Wam się spodobają. Zaczynamy. To pierwsza z pozycji American Vampire. Pierwszy zeszyt nowej miniserii, która rozgrywa się w uniwersum stworzonym przez Scotta Snydera. Tym razem akcja przenosi się do roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego. No i znając Snydera, czeka nas niezły horror. Następnie Batman numer sto. Jubileuszowy zeszyt, takie tygrysy lubią najbardziej. W setnym zeszycie mamy finał historii Joker War. Poza okładką, którą widzicie, dostępne są jeszcze inne okładki. Warto się nad tym tematem pochylić. Myślę, że to będzie naprawdę fajna rzecz do wzbogacenia waszych kolekcji. Następnie pierwszy z omnibusów w tym preorderze, liczący sobie ponad tysiąc dwieście stron omnibus o tytule Batman: The Rise and Fall of the Batman. Co w nim znajdziecie? Znajdziecie w nim od groma materiału z serii Detective Comics od numeru dziewięćset trzydziestego czwartego wzwyż. Numer dziewięćset trzydziesty czwarty to był punkt startowy ery Rebirth. Także dla tych z Was, które, którzy chcą z tą serią zapoznać się od początku tego konkretnego punktu w czasie, który rozpoczął się w dwa tysiące szesnastym roku, zapraszamy na pokład tego gigantycznego omnibusa. Następnie ostatni rozdział y, historii Batman y, Three Jokers Geoffa Johnsa. Serii, miniserii, która, jeśli dobrze pójdzie, osiągnie status kultowej, podobnie jak Batman The Killing Joke Alana Moore'a. Takie są przynajmniej oczekiwania chyba wszystkich w wydawnictwie D C Comics. Zobaczymy, jak to będzie. Jestem dobrej myśli. Geoff Johns rzadko kiedy zawodzi, a potrafi wyprodukować takie perełki, że ja, ja gościowi ufam. Wierzę, że to będzie naprawdę fajna rzecz.
I nie ukrywam, że na swoje własne kolekcjonerskie potrzeby, poza okładką, którą widzicie, zdecydowałem się na zbieractwo wszystkich oblicz Jokera, których do każdego z trzech numerów było kilka. Ale myślę, że warto. Myślę, że taki pełen zestaw będzie miał całkiem ładną wartość za kilka czy kilkanaście lat. Poza tym w sierpniowym preorderze także wydanie zbiorcze Batman Three Jokers. Także dla tych z Was, którzy wolą iść w kierunku od razu wydań zbiorczych, a nie zeszytów, pach, można już zamawiać. Następnie nowy rozdział historii uniwersum Batman White Knight. Tym razem jest to historia koncentrująca się na postaci Harley Quinn. Sześciozeszytowa miniseria, numer pierwszy w sierpniowym preorderze. Następnie jeden z one-shotów do nowego, no, drugiego rozdziału serii Dark Nights Metal. Tym razem jest to one-shot koncentrujący się na nowej, złowieszczej postaci, którą jest Robin King. Lecimy dalej, a dalej mamy pierwszy z dwóch one-shotów, które D C Comics chce nam zaprezentować z okazji zbliżającego się Halloween. W tym one-shocie o nazwie D C The Doomed and the Damned znajdziecie historię z różnymi bohaterami z uniwersum D C. Następnie dla fanów klasyki Omnibus Deadman. Niemal tysiąc stron klasycznej historii, w tym, y, historie rysowane przez Neala Adamsa. No myślę, że dla fanów Deadmana jest to pozycja praktycznie obowiązkowa. Kolejna propozycja to Heroes in Crisis w miękkiej okładce, y, event napisany przez, y, Toma Kinga. Do tej pory dostępny był wyłącznie w edycji z okładką, z okładką twardą. Tym razem tańsza, miękka okładka wersja jest do Waszej dyspozycji w nowym preorderze. Kolejny omnibus, tym razem znowu chyba ponad tysiąc stron. I to tysiąc stron czego? Jednej z najbardziej zaskakujących, y, serii chyba dla samego D C. Y, wielkiego przeboju, jakim okazało się Injustice, y, czyli komiksy, w których akcja rozgrywa się w świecie bardzo popularnej, y, gry.
Bijatyki, którą swoją drogą <laughs> uwielbiają nawet moje córeczki. Do komiksów jeszcze nie zaglądały. Ja miałem tą przyjemność i no kurczę, faktycznie nie dziwię się, że Tom Taylor jest, dostał zielone światło na robienie kolejnej serii w tym świecie całkiem niedawno. Co dalej? Dalej mamy drugi z halloweenowych one-shotów. One-shot o nazwie Legend of the Swamp Thing Halloween Spectacular. Okej, tutaj mamy sytuację bardzo prostą. Kilka historii, wszystkie skoncentrowane wokół jednej postaci, Swamp Thinga. Następnie klasyka, jeśli chodzi o Batmana. Kolejny z tomów serii Legends of the Dark Knight, tym razem skoncentrowany wokół Jose Luis Garcia Lopeza. To jest cykl, który jeśli ktoś już zaczyna zbierać, to praktycznie leci w nim po całości. Także jeśli macie poprzednie tomy, to podejrzewam, że i ten wyląduje w waszych zbiorach. Następnie wydanie zbiorcze Lois Lane Enemy of the People. Tutaj głównym takim motorem, który kieruje mnie w, do tej serii, to jest scenarzysta Greg Rucka. Grega Rucka myślę, że wielu z Was pamięta z rewelacyjnej serii Gotham Central. I jeśli te klimaty Wam się podobały, to tutaj też myślę, że się z radością i przyjemnością odnajdziecie. Następnie nowa historia rozgrywająca się w, w uniwersum Watchmen. Akcja tej historii rozgrywa się trzydzieści pięć lat po zakończeniu oryginalnej historii. Biegniemy do przodu mniej więcej trochę tak, jak to miało miejsce w serialu, który był niedawno emitowany na H B O. Natomiast jest to całkowicie niezależna historia napisana przez Toma Kinga. Ja zajrzę do niej z wielką przyjemnością. Następnie Wonder Woman Dead Earth. Wydanie zbiorcze jednej z najciekawszych serii, oryginalnych serii wydawanych w ramach imprintu Black Label. Jestem ciekaw, tego jeszcze nie wiadomo, jestem ciekaw, jaką ciekawostkę, jeśli chodzi o okładkę, wymyśli D C w przypadku tego tomu. Jak pamiętacie, zarówno w przypadku Superman Year One, Batman Damned czy Harleen, te okładki zawsze miały jakiś dodatkowy myk. Czy to były jakieś foliowane, poz-, foliowane pozłocenia, czy to była okładka typu acetate. No, różnie się działo. Jestem ciekaw, czy i co wymyślą w przypadku tego tomu. Z tym, że szczerze, nawet jeśli nic nie wymyślą, to jest to jedna z pozycji, które możecie brać w ciemno. Świetna lektura. I na koniec kolejne kompendium, które, co do których ostatnio D C się widać rozpędziło i polubiło z tym formatem. Kompendium ma na celu zebranie w miękkiej okładce potężnej ilości materiału z dużych serii. Do tej pory zostały w ten sposób potraktowane Ex Machina, D M Z K czy Fables, a do tego zacnego grona dołącza kolejna świetna seria Y the Last Man. To tyle, jeżeli chodzi o preorder z D C, przynajmniej jeśli chodzi o tytuły, na które osobiście zwróciłem uwagę. Pamiętajcie, że każdy preorder to są setki, czasami ponad tysiąc nowych tytułów. Nie da się oczywiście tego wszystkiego nawet zaprezentować w takiej formie jak te kilkanaście tytułów. Poza tym każdy z nas ma jednak odmienne gusta, preferencje i tak dalej, i tak dalej. Dlatego poza tym, co Wam zaprezentowałem, zapraszam Was po prostu do odwiedzenia strony naszego sklepu internetowego, wskoczenia do kategorii nowego preordera i sprawdzenia, co ten i inni wydawcy mają dla Was przygotowane w najnowszym preorderze. Tyle na dzisiaj. Do następnego. Trzymajcie się. Hej!